Karolina Błaszczyk, Ptaszysko. Niedzielne wieczory zazwyczaj spędzałam z rodziną. To ważne, aby pielęgnować relacje z bliskimi. Zasiadanie do stołu i wspólne spożywanie kolacji było rutyną już od wielu lat. Pewnego dnia po kolacji wybraliśmy się z bratem na strych. Rodzice nigdy nie opowiadali nam zbyt wiele o przodkach i historii naszego domu. Wiedziałam tylko, że to tematy, których lepiej unikać podczas rozmowy. Jednak moja ciekawość była silniejsza. Zaczęłam szperać po różnych zakątkach naszego mieszkania, wypytywać starszych ludzi mieszkających w pobliżu. Prowadziłam małe śledztwo. Tropy jednak szybko się urywały. Nie wiedziałam, że to, co jest mi potrzebne do rozwikłania zagadki, kryje się tuż obok mnie. W końcu najciemniej pod latarnią. Tak więc w nocy, po kryjomu przed mamą i tatą, wymknęłam się ze swojego pokoju, wspięłam po schodach i otworzyłam drzwi do tego tajemniczego pomieszczenia, jakim był strych. Ku mojemu zdziwieniu nie zastałam tam nic poza skrzypiącą podłogą. Kiedy zawiedziona postanowiłam wracać, mój brat, Bartek, chwycił mnie za rękę i wskazał na stojące pudło, pokryte kurzem i pajęczynami. Oczy nam zabłyszczały i podekscytowani szybko je otworzyliśmy. Kryły się w nim stare kasety i zdjęcia. Czuliśmy, że to jest to. Zabraliśmy ze sobą zawartość tego tajemniczego skarbca i na palcach, tak aby nikogo nie obudzić, podreptaliśmy do swojego pokoju. Zaczęliśmy przeglądać fotografie. Były one czarno-białe, zniszczone. Nie wniosły nic, czego nie wiedzieliśmy. Na jednym ze zdjęć była ukazana moja babcia z czasów swojej młodości. Kolejne zaś przedstawiały różne krajobrazy. Nagle coś zauważyłam. Na jednej z fotografii widoczny był cień. Chyba jakiegoś ptaka, ale dokładnie nie wiedziałam, ponieważ zdjęcie było bardzo zniszczone. Spojrzałam na inną fotografię, która ukazywała nasz ogród. Wybrałam się tam, nie licząc na znalezienie cennych informacji. W końcu znam to miejsce i nigdy nie było w nim nic interesującego.
Szłam w ciszy. Mój brat podążał za mną. Prawdopodobnie bał się, ponieważ na dworze zapadł już zmrok, a mieliśmy zaledwie po dwanaście lat. Po dłuższym zastanowieniu nie byłam z siebie dumna. Rodzice na pewno o nas bardzo się martwili, jednak było już za późno. Za dużo dowiedzieliśmy się, wiedząc jednocześnie tak mało. Kiedy znaleźliśmy się w ogrodzie, okazało się, że niewiele różnił się od tego ze zdjęcia. Może poza tym, że mama rok temu wymieniła krzesła na nowszy, nowocześniejszy model. Gdzieś w oddali usłyszeliśmy szelest. Przerażeni zaczęliśmy wycofywać się w stronę domu. Wtedy z ciemności wybiegł malutki, puchaty pies sąsiadów. Jego sierść była biała, natomiast ubrudzona w czarnej ziemi. Pomyśleliśmy, że prawdopodobnie coś wykopał. Mieliśmy rację. W pysku trzymał malutki, zardzewiały klucz. Spokojnie podeszłam do zwierzaka, starając się go nie spłoszyć. Okazał się jednak bardzo uparty. Zaczął biegać wokół ogrodu, wesoło szczekając. Błagałam, żeby się uspokoił. Nie chciałam, aby obudził rodziców. Zostalibyśmy przyłapani na gorącym uczynku i na pewno ukarani. Przy pomocy Bartka udało mi się złapać niezwykle energicznego psa. Wyciągnęłam mu z pyska pożądany przedmiot i pobiegłam z bratem do domu. Postanowiliśmy iść spać, aby następnego dnia pełni energii przystąpić do rozwiązywania nowych zagadek. Musieliśmy się jeszcze dowiedzieć, do czego służy klucz. Następnego dnia obudziły mnie szmery dobiegające z kuchni. Moja ciekawość nie pozwoliła mi na zignorowanie rozmowy dorosłych. Miałam nadzieję, że dowiem się czegoś, co pozwoli mi znaleźć odpowiedzi na pytania, z jakiej rodziny pochodzę i kim jestem. Usłyszałam, że mama znalazła wykopany dół, oznajmiając z przerażeniem tacie, że tamtego nie ma. Przestraszona wbiegłam do kuchni, aby przerwać ich rozmowę. Wiedziałam, że nie mogę im pozwolić na większe dociekania do prawdy. Kiedy rodzice zobaczyli, że wychodzę z pokoju, udawali, że nie rozmawiali na żaden poważny temat. Najpiękniejsza kobieta na świecie poszła w towarzystwie taty przygotować mi śniadanie. Odetchnęłam z ulgą. Po spożyciu posiłku wyszłam na taras, aby pomyśleć w spokoju o sekretnym kluczu. Nagle zorientowałam się, co przede mną stoi. To stodoła, która od wielu lat była zamknięta. Nie czekając na brata, poszłam sprawdzić, czy miedziany przedmiot dopasuje się do zamku.
Dłonie zadrżały mi, kiedy okazało się, że klucz idealnie pasuje do czerwonej drewnianej stodoły. Tylko jeden ruch dzielił mnie od poznania rodzinnej tajemnicy. Zrobiłam to. Otworzyłam drzwi, ale to, co tam zobaczyłam, było dla mnie zaskoczeniem. Nie było w niej kompletnie nic. Pobiegłam do swojego pokoju, aby poinformować brata, że to koniec poszukiwania czegoś, co tak naprawdę być może nie istnieje. Ku mojemu zdziwieniu w pokoju nikogo nie było. Wybrałam się więc do kuchni, aby poszukać Bartka. Rozejrzałam się przerażona po mieszkaniu. Okazało się, że jestem sama. Pomyślałam, że może moja rodzina korzysta z tego, że jest taki piękny dzień i spędza czas w ogrodzie. Przemierzyłam ścieżkę prowadzącą do ogrodu, lecz tam też nikogo nie było. Skuliłam się i zaczęłam szlochać, nie rozumiejąc, co się wydarzyło. Nagle usłyszałam dziecięce krzyki. Nie wiedziałam, skąd dobiegały głosy. Zerwał się gwałtowny wiatr. Zaczęłam uciekać, nie wiedząc, dokąd biegnę. Zatrzymałam się przed stodołą. Wicher zrywał z niej dach. Kawałki roztrzaskanego drewna fruwały w powietrzu. Stawiałam opór, próbując bronić się przed silnym wiatrem. Nagle drzewo stojące obok mnie przewróciło się. Nie miałam czasu uciekać, więc zamknęłam oczy i z krzykiem na ustach czekałam na nadchodzący koniec. Jednak nic takiego się nie stało. Nie czułam bólu, nie czułam kompletnie nic. Wiatr nagle osłabł. Leżałam na ziemi obok drzewa. Stodoła też była cała. Nie rozumiałam, co przed chwilą miało miejsce. Nagle otoczyły mnie cztery postacie. Jedna wątła, mała, w podobnym wieku do mnie. Zapytała, kim jestem i jak znalazłam się w pętli. Nigdy nie słyszałam o żadnej pętli. Dziewczyna, dostrzegając moje zdziwienie, zostawiła mnie w spokoju. Stwierdziła, że lepiej, jeśli ptaszysko wytłumaczy mi całą sytuację. Zabrano mnie na górę mojego, jak mylnie mi się wydawało, domu. Stanęliśmy przed dotychczasowym pokojem rodziców. Malutka dziewczynka wyciągnęła swoją dłoń i delikatnie zapukała do drzwi. Z pomieszczenia wyłoniła się kobieta o wyjątkowo ciepłym uśmiechu. Nie była zaskoczona moim widokiem.
A więc to ty, Zuziu, powiedziała łagodnym głosem. Nie wiedziałam, kim jest ta kobieta i skąd mnie zna. Byłam wystraszona i tęskniłam za rodziną. Nie odzywałam się. Skoro już tu jesteś, to należą ci się pewne wyjaśnienia. Twoja babcia była wybrańcem. Posiadała nadprzyrodzone moce. Potrafiła latać. Wiem, że wydaje ci się to nieprawdopodobne, ale w twoim domu znajdował się kiedyś sierociniec. Ewa, twoja babcia, w nim mieszkała, ponieważ jej rodzice zginęli w tajemniczych okolicznościach. Ale nie o tym chcę ci opowiadać. Chcieliśmy sprawdzić, czy ty też posiadasz zdolności po swoich przodkach. A skoro znalazłaś się tutaj, to znaczy, że tak, krzyknęła uradowana. Pewnego razu przez naszą wioskę przeszło tornado, kontynuowała, i zdewastowało cały przytułek. Wykorzystaliśmy ten moment do utworzenia pętli, aby żyć wiecznie. Twojej babci spodobało się życie ludzkie, dlatego kiedy wyszła z pętli, już nie mogła do niej powrócić, mówiła smutnym głosem. Wszyscy bardzo kochaliśmy Ewę. Była dobrą kobietą i wiemy, że ty też taka jesteś. Obserwowaliśmy twoje zachowanie. Zauważyliśmy, że bardzo trapi cię historia twojej rodziny. Cieszę się, że choć trochę mogłam ci to wszystko wyjaśnić. Trudno mi było znaleźć odpowiednie słowa, aby w tej chwili coś powiedzieć. Nie mogłam uwierzyć w to, co powiedziało mi ptaszysko, bo tak nazywano tę kobietę. Możesz zostać tu przez dziesięć dni i sprawdzić, czy chcesz przez resztę wieczności żyć jako wybraniec. Jeśli nie podejmiesz decyzji na czas i nie przekręcisz klucza w stodole, będziesz skazana na życie w wieczności, powiedziała kobieta. Oczywiście nie zrażaj się, jesteśmy jedną wielką rodziną, pamiętaj o tym. Dokończyła, a następnie zamieniła się w barwnego ptaka. Podskoczyłam i otworzyłam szerzej oczy. To wszystko działo się naprawdę. Wyszłam z pomieszczenia i usiadłam, jednocześnie patrząc na wszystko, co teraz dzieje się dookoła. Zauważyłam dwóch małych chłopców, którzy bawili się swoimi mocami. Jeden z nich rozniecał ogień, drugi zaś lewitował.
Czułam się tu obco i chciałam jak najszybciej powrócić do domu. Nie zrobiłam jednak tego ze względu na moją ciekawość i pamięć o mojej babci. Nagle podeszła do mnie dziewczyna o bujnej, roztrzepanej czuprynie. Jesteś nowa? Jaką masz moc? Zapytała, nie witając się. Jeszcze nie wiem, odpowiedziałam ponuro, gapiąc się w jeden punkt. Wciąż szukasz swojej specjalności? Zaśmiała się. Ja mieszkam w tym miejscu już siedemdziesiąt lat. Wydawało mi się to nieprawdopodobne, gdyż dziewczyna wyglądała na młodszą ode mnie. Ale czy w tym świecie coś mogło być przewidywalne? Nie mogłam się skupić, ponieważ wciąż myślałam o rodzicach i Bartku. Nie miałam ochoty zawierać w tym miejscu żadnych znajomości. Resztę dnia spędziłam siedząc samotnie w ciszy i rozmyślając nad przebiegiem wydarzeń ostatnich godzin. Nagle znowu zerwał się wiatr. Ptaszysko zwoływało wszystkich do pętli. Obserwowaliśmy, jak żywioł wszystko niszczy. Kiedy myślałam, że to już koniec, świat ponownie odradzał się na nowo. Miałam już dość, bolała mnie głowa i bałam się tego, co jeszcze może się wydarzyć. Pragnęłam wrócić do domu. Musiałam tu jednak zostać przez dziesięć dni. Obserwowałam, z jakim poświęceniem ptaszysko opiekuje się dziećmi. Byłam pod wielkim wrażeniem. Kiedy został mi ostatni dzień pobytu w tym tajemniczym miejscu, chciałam pochwalić się swoimi mocami. Niestety nic mi nie wychodziło. Wtedy pojawiło się ptaszysko i dotknęło mojego serca. Tu kryje się twoja moc, powiedział ptak wzruszonym głosem. Zaprowadził mnie do pętli i złożył pocałunek na moim policzku. Zdążyłam w ostatniej chwili otworzyć drzwi. Wróciłam do domu. Byłam niezwykle szczęśliwa, jednak nadal nurtowało mnie pytanie, kto znajduje się na starym zdjęciu? I nagle wszystko stało się oczywiste. Ptaszysko to moja babcia.